Taksi?
Dzień dobry.
Zakupy miały być jakieś, tak?
No, są zakupy, ale nie wiem, czy pan to dostanie teraz o tej godzinie.
To znaczy, co to miałoby być?
Piwo Wojak.
Jeszcze raz, jakie piwo?
Wojak.
Wojak?
Tak.
Wojak? Halo?
No halo, Wojak.
No słyszę, piwo wojak, ile tego piwa wojak?
Trzy.
A jak nie będzie wojaka, to co będzie? To co wziąć?
Koronę.
Korony, tak?
Tak.
Trzy korony. Mhm. To tam jeszcze?
Później będą tak, dureksy.
Mokra Pawica Robaloda, 3 złote. Pozdrowisz Amelkę Krylu i Pawła Smacznego wariat.
Aha, rozumiem. Aha. Takie nietypowe te zakupy widzę.
Dlaczego?
No, no nie, ja to nie robię takich zakupów, no.
W sensie na stacji to normalnie pan kupi.
No ja wiem, że kupię, no.
To czemu pan nie kupi?
No, dobrze, co to miało być? To jest konkretnie. Ewentualnie SMS-a niech pan napisze i numer pokoju.
Napiwek panu dam za stres. Napiwek panu dam za stres.
Dobrze, poproszę tylko jeszcze ten numer pokoju.
0, 100, 0, 1, 1, 2. 112, tylko 0 z początku.
0112, dobra. To pan napisze SMS-a.
Ale to jeszcze nie wszystko.
No więc właśnie, bo ja nie spamiętam, także lepiej SMS-a i wtedy.
Pan mi powie, ma pan jakiś tam seks shop po drodze?
No niestety, nie, takich rzeczy to tutaj w centrum to tak, ale to też nie wiem, czy to będzie otwarte o tej porze.
Bo po... Aha.
Kropek, 3 złote.
To pan na stacji kupi z takiej firmy Durex, tak samo jak te prezerwatywy.
Pozdrowisz Bartosz i Dominika? Witka nie.
Jest taki stymulator łechtaczki ssący, tam pan powie, był sprzedawcy, to na pewno będzie wiedział, o co chodzi.
Co znaczy tu na stacjach takich rzeczy to raczej nie ma, no.
Są, bo kupowałem. Tak, żeby było to piwo Korona, Dureksy, stymulator łechtaczki ssący i pierścień erekcyjny z wibracją.
Nie, no ja nie będę robił takich zakupów, no naprawdę, bo tutaj, ja mówię, mogę te gumki wziąć, ale już takich wyszukanych rzeczy nie będę szukał, jeździł po całej Warszawie.
Ale to na stacji jest na pewno.
No raczej nie, z tego co wiem, no.
No 100 zł na piwku bym panu dał.
Ja rozumiem, tylko ja mówię, ja już tutaj z doświadczenia wiem, że na stacjach takich rzeczy nie ma.
Aha. A z apteki chociażby pan wziął Viagrę albo Braveran? Albo Kamagrę?
Wie pan co? Z apteki, tylko gdzie tutaj apteka jest czynna? Dzisiaj co to jest?
Piątek.
Piątek, no właśnie.
Jakiś środek na potencję, może na stacji będzie.
No nie, takich rzeczy nie mają na stacji. No już wiem na 100% gumy to tak, ale nic więcej z takich rzeczy, no.
To w aptece pan zobaczy, błagam pana.
Dobra, pan napisze SMS-a.
Bo o to chodzi, że ja dziwkę na hotel wziąłem i czas mi leci, ona już mi liczy ten czas, a nie wzięła ze sobą rzeczy, nie?
No ja rozumiem, no ale pan napisze tutaj SMS-a i ewentualnie no może coś poradzę, bo apteka, no ja tutaj jestem na Okęciu, to apteki nocnej tutaj nie ma. Dopiero gdzieś jest nie wiadomo gdzie, no i to też trzeba szukać.
Pan jest na Okęciu teraz, tak?
No tak.
Bo ja wylatuję jutro do Norwegii, może pan podjechać na lotnisko i mi bilet kupić na Norwegię?
Nie, to bez przesady.
Kurde. Dobra, ja zaraz zadzwonię do pana.
No przykro mi bardzo. Jeszcze raz?
Ja zaraz zadzwonię do pana.
Okej, dobra.
Boi się kupić takich rzeczy, gościu. Ale jaja. Ale numer. Ale jaja.